Siemano, z tej strony Arti, a dziś opowiem wam, jak wbiłem Leona na 1000 puch. Zapraszam do oglądania. Ogólnie nagrałem to tego samego dnia co trzy inne filmy, więc nie wiem, kiedy to oglądacie, bo lubię sobie ponagrywać na zapas. Gadżet to jest miotła klonów. Miotacz klonów, tfu. Leon tworzy iluzję samego siebie, to wiadomo, tarcza. Mamy tutaj niewidzialne leczenie, czyli 1300 punktów życia na sekundę i przeładowanie i hypercharge'a, który dodaje tutaj obrażenia i prędkość. Niewidoczny jest nawet gdy atakuje wrogów Leon. I tutaj można różne tryby celować, różne mapy. Leon jest w miarę git postacią na solo, może się sprawować dobrze na nagrodzie, na niektórych mapach, na nokaucie i no na zbiorze klejnotów też myślę. Teraz jeszcze jest to wasabi, które daje mu... Co? Gdzie jest Leon? On ma... Tutaj. Super atak tworzy iluzję, która teraz może też atakować. I to tworzy dwie iluzje, które atakują. On ma 6800 punktów życia, atak 4 razy po 960, a super atak to bomba dymna, czyli wiadomo, nie widać go przez ten czas. Zobaczymy sobie ogólnie. Zaprezentuję wam, jaki on jest mniej więcej szybki. I on sobie tutaj wali ulcikiem. Bo tak to jak macie niewidkę, jeżeli ktoś nie wie, i walniecie, to widać was z powrotem, nie? A podczas naładowania tego hypercharge'a, no, to wtedy macie niewidkę cały czas. No i tak zadajecie. Więc spoko nawet to. Więc to chyba tyle, bo powtórek nie mam, nie posiadam, nie pokażę wam, jak widzicie, bądź też nie. Teraz są te wasabi i ja nie na żarty się wziąłem na wbijanie postaci z wasabi, więc mega mocne. Póki co zostało już tutaj nie za dużo postaci poniżej 31, potem każdy na 35, a potem będzie to puszowane normalnie. Mamy miejsce na klubie, może już potem nie być, ale zapraszam, jeżeli się znajdzie wtedy, kiedy wy to oglądacie. W sklepie mamy sushi, ja raczej nie kupuję. Hypercharge do Clancy'ego jest nawet. I nawet nie jest taki drogi do Clancy'ego. Do Gasa jest droższy, do Lili też nie jest taki drogi i do Kenjiego też jest droższy. Mamy tutaj też jakieś przecenki na skiny, ale to mnie raczej nie interesuje. Niedługo może tego odblokujemy ja.